Jeżeli studiować, to tylko w mieście o ponad sześciusetletniej tradycji akademickiej w Krakowie. Tę wielowiekową tradycję wzbogaca swoim nowoczesnym programem nauczania Wyższa Szkoła Handlowa. Tu w Krakowie młodzież epoki komputerów, rewolucji informatycznej obcuje na co dzień z zabytkami będącymi świadectwem naszej narodowej tożsamości, kulturowego dziedzictwa, ze wspaniałymi dziełami sztuki. I nie jest przypadkiem, że inauguracja roku akademickiego Wyższej Szkoły Handlowej odbywa się właśnie w Sukiennicach w sali Hołdu Pruskiego.
Trzeba zaryzykować sformułowanie. Najważniejszym elementem w życiu człowieka jest decyzja wyboru. Wyboru kierunku studiów, wyboru ścieżki edukacyjnej, wyboru uczelni, bo wybór ten w przyszłości będzie decydował o karierze zawodowej, o karierze intelektualnej, o karierze życiowej każdego człowieka. Jest w tym miejscu, w środowisku akademickim Wyższa Szkoła Handlowa w Krakowie, skonfigurowana w standardach europejskich. Standardy te definiują współczesne programy studiów odpowiadające najnowocześniejszym uczelniom w świecie i Europie. Ale obok nich niezmiernie ważnym jest kształcenie indywidualne każdej jednostki, każdego studenta w bliskim kontakcie z wykładowcami, w bliskim kontakcie z profesorami. I taką koncepcję nauczania przyjęła Wyższa Szkoła Handlowa w Krakowie.
Jesteśmy uczelnią kształcącą menadżerów. O ich sukcesie zawodowym zadecyduje obok rzetelnego wykształcenia permanentny rozwój osobowości. Dlatego też pierwszy, programowo wspólny rok studiów umożliwia odkrycie i zgłębienie indywidualnych uzdolnień. Stwarza to możliwość świadomego dokonania wyboru dalszego toku studiów, ukierunkowanego na zarządzanie w biznesie bądź zarządzanie publiczne. Wyróżnikiem tych studiów jest bardzo poważne poszerzenie programu przedmiotów prawnych. Wraz ze zdobytą tu wiedzą ekonomiczną i praktyczną, niezbędną w nowoczesnym zarządzaniu, wykształcenie absolwenta Wyższej Szkoły Handlowej pozwala na podejmowanie pracy między innymi w administracji państwowej i w instytucjach Unii Europejskiej.
Wyższa Szkoła Handlowa podjęła wyzwanie wkomponowania w program kształcenia menedżerskiego studiów kultury i sztuki wzmacniającej świadomość dokonań własnego narodu i korzyści wynikających ze wzajemnego przenikania kultur. Interdyscyplinarny tryb kształcenia przez liczących się specjalistów w różnych dziedzinach, formujących kierunek studiów, w tym profesorów, ma uczynić absolwenta Wyższej Szkoły Handlowej zdolnym do łatwego przystosowywania się w obejmowaniu różnych stanowisk i funkcji, szybkiej adaptacji umiejętności do bieżących potrzeb rynku pracy. Zarówno dzienne studia stacjonarne, jak i studia zaoczne trwają trzy lata, sześć semestrów. W komplementarnym procesie kształtowania osobowości i tworzenia podstaw przyszłej kariery zawodowej ogromną rolę odgrywa także wysoki standard specjalistycznego wyposażenia naukowo-pomocniczego, jak i samych pomieszczeń uczelni stwarzających przyjazny klimat nauce i studenckiej wymianie myśli, doświadczeń, wrażeń. Wyższa Szkoła Handlowa w Krakowie dba także o sprawność fizyczną swoich studentów, oddając do ich dyspozycji obiekty sportowe i rekreacyjne. Taka jest nasza propozycja i zaproszenie do wyboru drogi studiów i kariery zawodowej. I ty możesz zaśpiewać razem z nami Gaudeamus. Wybierz najlepiej. Wstąp do Wyższej Szkoły Handlowej w Krakowie.
Trzeba dokonać wyboru kierunków studiów, wyboru uczelni. Jest taka uczelnia w Krakowie, przy ulicy Smoleńsk czternaście, tuż obok Rynku Głównego, obok Zamku Królewskiego na Wawelu. Uczelnią tą jest Wyższa Szkoła Handlowa w Krakowie. Tu wspólnie zmierzać będziemy do sukcesu.